Słuchaj, Staszek, jest jak jest, nic się kijem nie zawróci. Ja tu teraz będę parę godzin, bo lepiej i uprasza się o niewchodzenie do kuchni.
Ja będę naprawiał zmywarkę, więc ku uciesze teściowej mamusi będziemy nierozłączni. Jak Bonnie and Clyde kuchennych rewolucji.
Nie chcę się wtrącać, ale ty ledwie rozróżniasz lodówkę od zmywarki. I tylko dlatego rozróżniasz, bo wiesz, że tam gdzie chłód, tam karma.
Nie no, ja wiem, że mamusia się nie lubi wtrącać. W ogóle to nie jest w jej charakterze.
Może mogłabym cię nawet lubić, bo niektórzy to się rodzą z tym niedołęgostwem i tą życiową pierdołowatością. Może by mnie nawet to rozbawiało, gdybyś ty nie musiał być moim zięciem, Staszek.
Subtelność mamusi jest wręcz porażająca. Dobrze, że Irenka jest kobieca, po tatusiu.
Ty za to kropla w krople mamusia. Potęga żeńskiego pierwiastka. Ćwierć intelektu Karyny w całej okazałości.
Słabnie mamusi ten żart z wiekiem, a wiadomo, co ma wieko. Ząb jadowy zeżarła próchnica.
Uważaj, Staszek, bo u mężczyzn to nie tylko ząb próchnicę łapie, ale i korzeń.
No to już są teksty poniżej pasa.
Pierogi z grzybem. Przyniosę ci kilka na testy. Sprawdzimy, czy tatusiowi oby się jakaś blaszka nie omsknęła do farszu. Idę sklejać.
Sklej sobie.
Nie radzę, Staszek. Żaden grzyb ci tak życia nie zatruje jak teściowa. No co tam, córcia? A nic, rozmawiamy sobie ze Stasiem. Żartujemy.
No kiedy wracasz, Irenka? Poczekam w garażu. Nie, nie jestem głodny. No, pa.